Teraz ja.
No ale siema, Samirku, co tam słychać? O tak!
Wiedziałem, że się zgodzisz.
Najgorsze jest to, że my do nich dzwonimy, my do nich kurwa wydzwaniamy i prosimy, żeby ktoś do nas przyszedł. Ale nie przychodzi.
Rapatłatem.
Widzę właśnie, oglądam. Ale go wykrzywi, kurwa. Czekaj, bo Majsi pada na ziemię, Majsi kurwa umiera.
Siad. Teraz złapię. Jak nie złapię tego, to ja zjem gówno tej transmisji. Dobra. Aport. Jest! Brawo! Super! Woo!
Uga buga, walnąć babę kijem w głowę, wziąć za włosy, wciągnąć do jaskini, rym cim cim cim, wyjechać babę. Hu hu, hu hu. To smutne.
O pierdolę, nie! Ja pierdolę, nieskończoność aury, kurwa, to jest pojebane, nie? Ale ma kurwa motocykl.
Boję się strasznie.
Co jest?
Ale myślisz, że po tym czosneczku na przykład jakbym zagadką coś chciał na przykład się polizać leciutko?
Myślę, że jakbyś jej dupę wylizał, to gówno bałoby się wyjść przez 2 dni, stary. Przysięgam ci.
Czy jesteś jak dla brudnego kąpiel w wannie? Chciałbym cię zapytać jedno. Czy wyjdziesz za mnie?
Ja też nie lubię rowerować. Chodzi o rowery. Chodzę tu.
Pedałowania! Pedałowania!
Zatrzymaj się. Śpieszymy się strasznie do szpitala.
Żona mi rodzi, żona mi rodzi.
Jaka żona? Gdzie żona?
W szpitalu, pan jedzie, pan nas eskortuje.
Dobra.
No jedziemy, jedziemy, jedziemy.
Czemu nie potrafisz podać k***a prostej piłki? De Jong.
Jeb rano. Nie no, k***a, co to jest? K***a, ile bramek takich stracę?
No. O.
Jest! Pompa!
Co?
To jest dobry szczupak.
To jest dobry szczupak?
Bardzo dobry szczupak.
To dobra.
Nie?
Czekaj, tu żeby ten kabel. O kurwa!
Ty, będzie mecz.
O kurwa, mecz!
Dawaj go! Jest! Jest!
Jest mecz, kurwa!
VGS. Chciałeś zjeść? Nie, cię pies. VGS. VGS. Chciałeś zjeść?
My, kurwa, jakbyśmy nawet widzieli ziomka, którego może nie bardzo kojarzymy, ale wiemy, że ma laskę, to nigdy w życiu, kurwa, byśmy nie próbowali odbić, bo kodeks lojalności mężczyzn, facetów zabrania takich rzeczy, po prostu. Laski, to one tylko myślą tak. Kutas, kutas, go, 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 fiut, ale bym skoczyła. Przysięgam, one są chore psychicznie, stary.
Nie no, nie zabiorę mu tego, ale od go tylko. Ej, Diamond!
Daj mi pizdę.
Pod F. Co za śmieć nabrałem się na to, jak ja mogłem się na to nabrać?
Nie, no kurwa, dlaczego główką zgrywasz, kretynie? Kurwa!
Dziadek robi minetę babci i liże, liże, liże cipę, wychodzi z pokoju, wraca, znowu liże, liże, liże cipę, wstaje, wychodzi z pokoju, wraca, znowu liże, liże, liże cipę, wstaje, wychodzi z pokoju, wraca, znowu liże cipę, kurwa. I ta babka się go pyta w końcu tak. Na chuj ty cały czas, kurwa, stąd wychodzisz? A on mówi tak. Bo masz tam tyle sera, że muszę chlebem zagryzać.
Ave Maria, grata plena, Dominus tecum, benedicta tu in es benedictus fructus ventris tui, Iesus, nuc et in hora mortis nostrae. Pater noster, qui es in calis, sanctificetur nomen tuum, adveniat regnum tuum, fiat voluntas tua, sicut in caelo et in terra. Panem nostrum quotidianum da nobis hodie, et dimitte nobis debita nostra sicut estos.
Kurwa, zamknij mordę, człowieku!
Ale dobra, spruta.
Jeszcze chwilę się wstrzymał, ale... O matko, tu nikogo nie ma! Teraz łapie bombę, czy zdąży? Pędzi tęgli, ale czy trafi? Oj, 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 nie! Rozbroił w ostatniej rundzie Ninja Defuse od Devcoxa, ależ miał plan!
Chodź tutaj! 3, 2, 1, Taser!
O!
Wow!
Kuki, trzy słowa daję ci. N, C, P, P.
Kurde, trudne zadanie. A dasz jakiś bicik? Ej, ej, jestem... Rucham. A T P R P.
Okej. Slim Shady. Dobrze, dobrze, poradził sobie. Wygrywasz 10 ziko.
Drugi win, drugi win! Żadnej gry nie przegrałem, odkąd zmieniłem nick.
Dobra, idę do tego sklepu.
Mogła przekierować cię do właściwej osoby. W czym mogę pomóc?
Problemy techniczne.
Telefonu komórkowego.
Internet stacjonarny.
Czy kontaktujesz się w sprawie technicznej? Masz sprawę dotyczącą niewłaściwego działania usług?
Niewłaściwe działanie usług, tak.
Czy sprawa dotyczy telewizji?
Internetu.
Powiedz proszę, czy twoja sprawa dotyczy internetu stacjonarnego, na przykład modemu, routera, Wi-Fi. Czy internetu mobilnego, na przykład w telefonie lub w tablecie?
Gadka się klei.
Stacjonarnego.
Odpowiedź D. Poczuj w sobie wojownika moc.
Nie, to będzie zwariowana noc!
Tak, ale to jest początek piosenki i następne jej słowa.
Witam, dzień dobry, a dzień dobry, a pan przyszedł, a kim pan jest, a dlaczego pan jest, a dlaczego? I tak zaczął bardzo agresywnie, ale słysząc moją polszczyznę, a do tego chyba z bliska zauważył, że mam 183 cm sigmozy i do tego mam zmaksowaną aurę i z fanu taksowałem wszystko, no to właśnie po moich tam pierwszych odpowiedziach zchillował bastę, a...
No k***a gin!
proco, ty jebana purchawo pierdolona torbo, kurwo!
Siema, Kindred.
Tam? Nie widziałem, możemy podjechać.
Kinderka, ej, ja nie umiem czytać, kurwa, mam autyzm, ej! Gościu ma nie kinderka, ja nie umiem przeczytać kinderka, kurwa, ja mam downa.
A tak to wchodzę przykład, liżę twojej matce gówno z dupy i z twoim ojcem idę dzisiaj na randkę i mam z nim kurwa romans, jebany śmieciu! I oni tego chcą.
O kurde, walkout przewinąłem. Co?
No, to jest do foty ryba.
Tak.
No, jaki gruby, jaki wysoki, ładna ryba. Ładna ryba, naprawdę, słuchaj.
Oj, oj, oj. Dobra, ja to wam przytrzymam, wy sobie zróbcie sesję.
Na raz, na raz. Ja mam trochę innego, ja mam Black and White'a.
Patrz tak nie pachnące.